Witam, Marek ponownie z tej strony. W dzisiejszym filmiku zaczniemy taką naszą miniserię dotyczącą routingu. Czyli chciałbym nagrać kilka filmów, w których z grubsza opowiemy sobie, czym jest routing, po co on w ogóle jest i jak działa i tak dalej, prawda? Jest to wbrew pozorom bardzo rozległy temat, więc niestety trzeba go podzielić na jakieś sensowne segmenty. Więc w dzisiejszym odcinku z grubsza sobie odpowiemy na takie bardziej podstawowe pytania, po prostu jako taki nasz wstęp, powiedzmy. A więc przejdźmy od razu do rzeczy. Pierwsze pytanie to, czym w ogóle jest routing? Czy trasowanie po polsku, prawda? No więc routing jest to proces kierowania pakietów od źródła aż do celu, przechodząc przez różne inne urządzenia, tak więc przez różne inne podsieci także. No, <laughs> pacnąłem takie zdanie i nikt i tak nie wie, o co chodzi, prawda? A więc teraz, żeby to zdanie nabrało sensu, to mam dla Was takie porównanie. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Żeby zrozumieć, czym jest routing, przejdźmy może do czegoś, co każdy z nas rozumie trochę bardziej. I jest to G P S. Czy to w naszym telefonie, czy to taki dedykowany jak TomTom. A więc mamy tą mapę Polski z jakimiś większymi miastami, prawda? No i każdy z nas chyba widział, jak działa G P S. Wbijamy tam adres, gdzie chcemy jechać, czekamy chwilkę i G P S nam oblicza trasę. Mówi, jak długo nam zejdzie, żeby dojechać do celu i zaczyna nam mówić coś jak teraz skręć w lewo, teraz skręć w prawo i tak dalej. Powiedzmy, że chcemy dojechać gdzieś tutaj, prawda? Ruszamy stąd, no to G P S będzie wyliczał nam trasę. Powiedzmy, pojedziemy tędy sobie, tu przez jakieś tam miejscowości, tu do Warszawy i do naszego celu, prawda? Tak działa G P S. Wyliczy nam tą jedną, najszybszą trasę. No i otóż okazuje się, że to jest dokładnie taki sam proces, jak proces wyznaczania trasy dla pakietu, aby dostać się z punktu A do punktu B. I mało tego, jako taka ciekawostka, na naszym routerze mamy możliwość konfiguracji routingu na wiele różnych sposobów, ale jeśli wybierzemy taki protokół, co się nazywa O S P F, to jest to protokół, który używa dokładnie takiego samego algorytmu do wyznaczania najkrótszej trasy dla pakietów, co nasz G P S używa do wyznaczania najkrótszej trasy dla naszego auta. Czyli ta trasa, prawda, tego pakietu, który będzie sobie szedł tutaj, jest wyznaczona za pomocą tego samego algorytmu, co ta trasa tutaj. Jest to algorytm zwany Dijkstra, ale wspomnimy o nim jeszcze troszkę później sobie. Tak więc pomyślałem, że może te nasze routery nazwiemy nazwami właśnie jakichś większych miast. Jak widzicie, mamy tutaj Gdańsk, prawda, Bydgoszcz, Olsztyn i tak dalej. I właśnie trasa dla tych naszych pakietów będzie takim odpowiednikiem trasy wyznaczanej przez G P S dla naszego auta. Tu też mamy Gdańsk, prawda? Powiedzmy, że to jest nasz router Gdańsk. To jest nasz router Olsztyn, router Bydgoszcz, router Poznań i router Warszawa. Dokładnie taką sytuację mamy tutaj, prawda? No i teraz wyczyściłem tą mapkę jeszcze raz. Mając te nasze routery, spójrzmy na routing jeszcze raz. Powiedzmy, że mamy ten komputer tutaj właśnie podpięty do routera Gdańsk i mamy jakiś serwer podpięty do routera Warszawa, prawda?
No i powiedzmy, że z komputera wysyłamy zwykły ping do serwera w Warszawie. A więc ten ping dostaje się do routera w Gdańsku. No i mamy tu teraz y, takie trasy. Możemy się tam dostać przez Olsztyn, przez Bydgoszcz albo przez Poznań. Jak więc router w Gdańsku zadecyduje, gdzie ten pakiet, który otrzymał z tego lokalnego komputera, ma przesłać dalej? No tak naprawdę na tym etapie nie wiemy. Tak naprawdę to router może go nawet nie przesłać nigdzie. I teraz powiedzmy, że to my jesteśmy administratorami tej sieci. Mamy dostęp do wszystkich tych routerów tutaj i to od nas zależy, jak te pakiety będą właśnie między jedną a drugą lokalizacją się to nam poruszały. Zrobiłem więc taki nasz mini odpowiednik tej sytuacji w programie EVE-N G i będziemy tu sobie sami właśnie konfigurować ten proces. Widzimy, że ta mapa Polski, ten obrazek w Paincie i ten model w EVE-N G to jest to samo, prawda? Mam nadzieję, że nie namieszałem za mocno na tym etapie już. Więc tu tą częścią się interesujemy. To jest dokładnie to, prawda? Gdańsk, Poznań, Bydgoszcz, Olsztyn, Warszawa. Dokładnie to samo mamy w EVE-N G właśnie. Gdańsk, Poznań, Bydgoszcz, Olsztyn, Warszawa. To jest nasz komputer, to jest nasz serwer. No więc mamy tego peceta podpiętego do routera Gdańsk i mamy serwer podpięty do Warszawy. Między naszymi routerami mamy aż trzy różne możliwe trasy. W sensie z Gdańska możemy iść przez Olsztyn, przez Bydgoszcz lub przez Poznań. Ja póki co skonfigurowałem same interfejsy, czyli te połączenia między naszym komputerem a routerem na przykład i połączenia między routerami. I tu widzimy też, jakich sieci, jakich podsieci użyłem, prawda? Czyli sam komputer ma adres I P jeden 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 jeden, serwer ma dwa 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 dwa, a tutaj między sieciami mamy dziesięć zero zero jeden, ten interfejs, z tej strony dziesięć zero zero dwa i tak dalej. Wszystko widać, prawda? I to już skonfigurowałem, ale nie konfigurowałem nic innego. Nie konfigurowałem żadnego routingu ani nic dodatkowego. Tak więc zobaczmy, co teraz na tym etapie router wie. Na tym etapie nie, bez ustawiania żadnego routingu jeszcze. Logujemy się więc do routera Gdańsk. Robimy enable i show I P route. Póki co widzimy, ten router wie tylko i wyłącznie o podsieciach, które są do niego bezpośrednio podłączone. Czyli Gdańsk wie tylko o tym, co sami póki co na nim skonfigurowaliśmy. Więc widzimy sieć jeden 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 zero, widzimy, że jest directly connected, czyli bezpośrednio podłączona do interfejsu Fast Ethernet zero zero. To jest dokładnie co tu widzimy, prawda? Sieć to jest jeden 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 zero, podłączona jest do interfejsu F A zero zero. Co jeszcze widzimy? Widzimy, że dwadzieścia zero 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 jest podłączona do F A jeden dwa. I faktycznie tak jest, prawda? dwadzieścia jeden jeden zero, przepraszam, dwadzieścia zero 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 podłączono do interfejsu F A jeden dwa i tak dalej. dziesięć do F A jeden trzy i trzydzieści do F A jeden jeden. Mamy też y, jakąś podstawową komunikację między tymi bezpośrednio podłączonymi ze sobą urządzeniami. Jak na przykład zrobimy ping z komputera do routera, czy z jednego routera do drugiego, to powinno nam to działać. Tak więc po, powiedzmy sobie ten interfejs, prawda? F A jeden trzy jest podłączony do routera Poznań. Router Poznań ma tutaj adres I P dziesięć zero zero dwa.
No i jak widzimy, nam to działa, prawda? Tak więc jak widzimy, urządzenia bez ustawiania żadnego routingu na tym etapie wiedzą, jak się dostać do urządzeń w sieciach, które są bezpośrednio do nich podpięte, czyli z angielskiego są directly connected, jak tu widzimy. I w tabeli routingu mamy póki co tylko takie podsieci właśnie. No ale my chcemy wysłać ping z komputera jeden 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 do serwera dwa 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 dwa, prawda? Zobaczmy więc, czy ten nasz router Gdańsk wie, jak taki ruch przesłać. Więc na routerze Gdańsk robimy show I P route dwa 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 i co widzimy? Network not in table. Co to oznacza? Oznacza to po prostu, że na tym etapie router Gdańsk nie ma pojęcia, jak i gdzie wysłać taki pakiet, bo serwer dwa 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 należy do sieci, która nie jest bezpośrednio do niego podpięta. Jeśli otrzyma on taki pakiet i zobaczy, że nie jest to pakiet przeznaczony do niego samego, ani do żadnej z sieci bezpośrednio do niego podłączonych, tylko jest to pakiet, który powinien on przesłać dalej w stronę sieci dwa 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 zero, prawda? To on taki pakiet po prostu porzuci, bo na tym etapie on nie ma pojęcia, gdzie i jak to zrobić, gdzie go przesłać dalej, bo nikt mu takich instrukcji póki co nie dał jeszcze. Więc jeszcze dla potwierdzenia może zróbmy taki ping z komputera do serwera, żeby zobaczyć, że faktycznie to działa, czy nie działa raczej. I widzimy tutaj y, informację Destination Host Unreachable, czyli w tej chwili ping nam nie działa, prawda? Jeszcze jak chodzi o konfigurację tego y, komputera, no, to widzimy, że mamy adres I P przypisany jeden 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 i default gateway jeden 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 dwa pięć cztery, czyli ten interfejs tutaj na routerze. Robimy ping jeszcze raz. Widzimy, że ciągle nie działa, prawda? No więc teraz pytanie, co możemy jako administratorzy takiej sieci zrobić, aby ten router Gdańsk się dowiedział, gdzie taki pakiet przesłać dalej. Mamy tu tak naprawdę całą gamę opcji do wyboru. I pierwszą i najprostszą opcją jest wyznaczenie tak zwanej trasy statycznej, czyli po angielsku static route. I jak to się robi? No zróbmy właśnie to na naszym routerze, bo praktyka to mi się wydaje najlepszy sposób, żeby się tego nauczyć. A więc na routerze Gdańsk musimy się zdecy- zdecydować, gdzie taki ruch chcemy przesłać. Jesteśmy tu, prawda? Dostajemy pakiet od jeden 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 do dwa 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 dwa. I teraz gdzie my go wyślemy? Powiedzmy, że z jakiegoś tam powodu chcemy go przesłać do routera Olsztyn. Czyli nie Bydgoszcz, nie Poznań, tylko zdecydowaliśmy się na to połączenie tutaj, F A jeden jeden, które idzie do Olsztyna, prawda? I za każdym razem, jak będziemy dostawali pakiet dla sieci dwa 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 zero tutaj, to za każdym razem taki ruch będziemy po prostu przesyłać tylko do Olsztyna. I dalej nas nic nie obchodzi. Konfigurujemy więc na routerze w Gdańsku. Conf t, oczywiście.
I gdzie idziemy teraz? Idziemy do trzydzieści zero zero dwa, prawda? To jest adres I P tego interfejsa tutaj na, na routerze w Olsztynie. I od teraz ten ping z jeden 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 do dwa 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 będzie szedł z Gdańska już w stronę Olsztyna. Możemy to potwierdzić komendą show I P route dwa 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 dwa. Widzimy? Teraz już nie mamy network not in table. Teraz mamy static route i informację, że idziemy do trzydzieści zero zero dwa. Czyli z Gdańska taki pakiet będzie przekierowany tutaj, do F A jeden zero na routerze Olsztyn. No wszystko fajnie, ale czy to nasz problem rozwiązuje w ogóle? No nie bardzo, bo jak wejdziemy teraz na router, na router Olsztyn i sprawdzimy jego tabelę routingu, to się okazuje, że on nie ma pojęcia, jak dostać się do sieci dwa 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 zero. Jak widzimy, on też póki co zna tylko adresy sieci, które są bezpośrednio do niego podłączone. Ale host dwa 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 dwa, ten serwer w sieci dwa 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 zero, do takich nie należy, bo jest on podpięty do Warszawy, prawda? Jemu więc tak samo musimy powiedzieć, gdzie taki ruch dalej skierować, jeśli otrzyma pakiet dla serwera dwa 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 dwa. Konfigurujemy więc na nim trasę, mówiąc mu, żeby przesłał go dalej w stronę Warszawy. A więc conf t I P route dwa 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 zero i idziemy do sześćdziesiąt zero zero dwa tym razem. Prawda? Bo z Olsztyna musimy się dostać do Warszawy teraz, prawda? Do routera Warszawa. A router Warszawa ma adres I P sześćdziesiąt zero zero dwa. Teraz jeszcze potwierdzamy. Teraz już wie, że ma statyczną rutę skonfigurowaną i że musi po prostu taki pakiet przesłać do routera Warszawa z adresem I P sześćdziesiąt zero zero dwa. Jest to, jest to interfejs F A jeden dziesięć na routerze Warszawa. No dobra, a sam router Warszawa? No zerknijmy. Zróbmy show I P route dwa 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 dwa. No tu się okazuje, że ten router już wie, co z takim ruchem zrobić. A to właśnie dlatego, że jest to sieć bezpośrednio do niego podłączona. Widzimy tu Directly Connected. I widzimy nawet, do jakiego interfejsu jest ta sieć podłączona, prawda? F A zero zero, czyli dokładnie tutaj, jak widzimy. Sieć dwa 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 zero jest podpięta do F A zero zero. Także wszystko się zgadza. No więc teraz powinniśmy być w stanie takiego pinga zrobić z jeden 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 do dwa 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 dwa, prawda? Czy nieprawda? No zobaczmy sobie. Ale może zanim y, to zrobimy, to zróbmy sobie podgląd na naszych kabelkach, uruchamiając Wiresharka. Będziemy podglądać ruch na F A zero zero, czyli tym interfejsie tutaj, podłączonym do tej sieci. I powiedzmy, że będziemy podglądać tutaj na Olsztynie F A jeden dziesięć, gdzie F A jeden dziesięć to widzimy połączenie w stronę Warszawy, z Olsztyna do Warszawy, prawda? No i okej, próbujemy więc jeszcze raz.
No i widzimy, że zmieniła nam się wiadomość, prawda? Ale ciągle nam to nie działa. Teraz już nie mamy Destination Host Unreachable, teraz mamy timeout. Ale to ciągle nie jest to, czego potrzebujemy, prawda? Podejrzyjmy, co się działo na kabelkach w międzyczasie. Otóż tu widzimy, że ping był wysłany z, z jeden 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 do dwa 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 i mieliśmy też odpowiedź z dwa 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 do jeden jeden jeden, prawda? Tu jest echo ping request, tu jest echo ping reply. I to było na tym interfejsie tutaj, lokalnym. A teraz ten drugi, z Olsztyna w stronę Warszawy. Widzimy echo ping request, ale nie widzimy żadnego ruchu w drugą stronę. Widzimy, prawda? Z jeden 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 idziemy do dwa dwa dwa, ale nie widzimy nic powrotnego. Nie ma żadnego ruchu powrotnego tutaj. No i teraz zastanówmy się. Przecież wszystkie routery dopiero co skonfigurowaliśmy, prawda? Te routery teraz wiedzą, co zrobić z pakietem idącym z jeden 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 do dwa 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 dwa. Dopiero co je skonfigurowaliśmy sobie. Ruch dociera teraz do serwera, bo widzimy również w naszym Wiresharku, widzimy ten pakiet zwany I C M P request, prawda? I serwer odpowiada tak samo, I C M P reply. Serwer wie, jak odpowiedzieć, jak przesłać taki pakiet z powrotem, dlatego że ma ustawioną bramę domyślną, tak samo jak i komputer, z angielskiego Default Gateway. I o bramie domyślnej uczyliśmy się w filmiku numer dziesięć, router na patyku, czyli czym jest tak zwany router on a stick, który wyświetla się właśnie teraz. Jeszcze raz zerknijmy. Prawda? Serwer ma adres I P dwa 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 i wie, że cały ruch do innych sieci musi wysłać do Default Gateway, czyli z powrotem do Warszawy. A więc on trafia z powrotem do Warszawy, ten ruch. Co więc robi Warszawa, router Warszawa, jak taki pakiet otrzymuje? No zastanówmy się, teraz Warszawa otrzymała ten pakiet, ale jest to pakiet z, z hosta dwa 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 do jeden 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 teraz, prawda? Czy Warszawa wie, co z takim pakietem zrobić? Sprawdźmy. Jak widzimy, network not in table, czyli po prostu ten router porzuca taki pakiet. Bo musimy pamiętać właśnie, że fakt, że możemy dostać się z adresu jeden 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 do dwa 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 nie oznacza jeszcze, że możemy się dostać z dwa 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 do jeden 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 jeden. Routing jest to proces w dwie strony, więc router Warszawa nie tylko musi wiedzieć, jak się dostać do dwa dwa dwa, ale i w drugą stronę, do źródła tego ruchu, czyli musi wiedzieć, jak się dostać do adresu I P jeden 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 jeden, prawda? Musimy więc skonfigurować te routy statyczne w drugą stronę tak samo. Może zróbmy to tak na szybko. Na Warszawie będzie to conf t, prawda? I P route jeden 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 zero i idziemy do sześćdziesiąt zero zero jeden tym razem, prawda? Wiemy czemu? To jest interfejs F A jeden zero na routerze Olsztyn. Wchodzimy na Olsztyn, tak samo tutaj musimy skonfigurować. Jeśli zerkniemy teraz, to widzimy, że on ciągle nie wie, jak, jak dostać się do sieci jeden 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 zero, prawda? Konfigurujemy tak samo I P route i idziemy do trzydzieści zero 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 jeden tym razem, prawda? Jest to F A jeden jeden na routerze Gdańsk. I teraz zróbmy pinga jeszcze raz. Widzimy? Dopiero teraz działa nam to tak, jak należy. W Wiresharku teraz też. Podejrzymy, czy jeden, czy drugi. Widzimy, że już nam to pięknie działa w obie strony. Prawda? No dobra, jak widzimy, konfiguracja tras statycznych to jest jakieś rozwiązanie. No ale ile musimy się napracować nad jedną głupią trasą, prawda? A co jeśli mamy do skonfigurowania na przykład trasy dla pięciuset różnych serwerów w pięciuset różnych sieciach? Albo co jeśli na przykład ten kabelek, może wróćmy do tego obrazka, co jeśli ten kabelek tutaj, między Olsztynem a routerem Warszawa ulegnie uszkodzeniu? No mamy tu dwa następne połączenia, które moglibyśmy użyć, no ale teraz wszystko znowu musimy ręcznie przekonfigurowywać, prawda? Żeby iść przez Bydgoszcz albo żeby iść przez Poznań. No i w przypadku routingu statycznego faktycznie to by była prawda. Na szczęście mamy wiele lepsze sposoby, aby to wszystko nam działało sprawnie i pięknie. Na dodatek my nie musimy się przy tym za bardzo napracować tak naprawdę. I ta lepsza i wiele wydajniejsza czy sensowna opcja to właśnie tak zwane protokoły routingu dynamicznego. Jak taki routing dynamiczny działa? Otóż jest to specjalny protokół, czy może język nazwijmy to, w którym te routery mogą się ze sobą porozumiewać i same sobie mogą przekazywać informacje o tym, jakie sieci gdzie są podpięte i jak się do nich dostać w najlepszy i najszybszy sposób. I mało tego, takie routery mogą też sobie przekazywać w czasie rzeczywistym, że na przykład te połączenie między Olsztynem a Warszawą jest w tym momencie uszkodzone i mogą się same zdecydować przekierować taki ruch na przykład przez Bydgoszcz lub Poznań. Brzmi super, nieprawda? No i w sumie to jest takie fajne rozwiązanie. Tylko teraz takie małe ale. Po pierwsze, jeśli chcemy się troszkę więcej dowiedzieć o tym protokole, czy jak to nazwałem języku, w którym te routery ze sobą rozmawiają, to okazuje się, że to nie jest jeden język, tylko jest ich wiele. To tak jakby na przykład jeden router był w stanie porozmawiać się w języku chińskim, angielskim i polskim. I to my musimy zdecydować, w jakim języku na przykład Olsztyn z Warszawą mają ze sobą rozmawiać. Na dodatek każdy z tych protokołów ma trochę inną charakterystykę. I to nie jest tak, że jeden jest zawsze lepszy od drugiego. Bo to, czy jeden jest lepszy od drugiego, będzie zależało od tego, gdzie i po co chcemy taki protokół, czyli, czyli język użyć. Tam, gdzie jeden język będzie lepszy w jednym zastosowaniu, może się okazać kompletnie bezużyteczny w innym zastosowaniu. Koniec tej teorii i przejdźmy do ogólnego przeglądu tych dynamicznych protokołów, protokołów routujących, przepraszam, zwanych czasem też protokołami trasowania, czyli tych języków, w których te routery mogą się wymieniać tymi informacjami o sieciach między sobą. A więc pierwszy i najstarszy rodzaj jest to tak zwany distance vector, czyli wektor odległości. Na przykład R I P jest takim protokołem. R I P jest to Routing Information Protocol.
I R I P używa tak zwanego hop count. To znaczy liczy on po prostu, ile routerów ma do pokonania, żeby dostać się z jednego miejsca do drugiego. A więc w naszym przypadku powiedzmy, że wszędzie skonfigurowalibyśmy ten R I P jako ten nasz język, w którym te routery ze sobą rozmawiają. Wszędzie jest tutaj, prawda? Jeśli w takiej sytuacji zalogowalibyśmy się do tego naszego routera Gdańsk, to co byśmy widzieli? No więc w naszym przypadku widzielibyśmy, że żeby dostać się do sieci dwa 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 zero, którą tu mieliśmy tutaj, prawda? Tu mieliśmy jeden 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 zero. Widzielibyśmy, że żeby dostać się tam, to mamy do pokonania dwa hopy, niezależnie którą drogą zdecydujemy się iść. Bo czy idziemy przez Olsztyn, czy przez Bydgoszcz, czy przez Poznań, to mamy ciągle dwa hopy, prawda? Jeden, dwa i dopiero jesteśmy w tej sieci. Tak samo tutaj. Jeden, dwa. To samo przez Bydgoszcz, prawda? Pierwszy hop i Warszawa jest drugim hopem. I dopiero jesteśmy w tej sieci tutaj. Ktoś może spytać, no okej, ale ten Gdańsk musi wybrać jeden z nich tylko, prawda? Żeby przesłać ten ruch, co nie? No otóż ciekawostką jest tu fakt, że R I P potrafi, zresztą tak jak i inne protokoły routujące, potrafi on użyć wszystkich trzech routerów jako next hop, więc będzie wykonywał tak zwany load balancing między nimi. Czyli jeden ping wyślę na przykład przez Olsztyn, może jeszcze raz, dostał trzy pingi, jednego wyślę przez Olsztyn, jednego wyślę przez Bydgoszcz, a jednego wyślę przez Poznań. I w ten sposób będzie on porówno rozdzielał ruch, obciążając równomiernie wszystkie z tych możliwych połączeń. Ktoś może powiedzi-, powiedzieć więc, wow, no to super jest ten protokół, co nie? Wszyscy go pewnie używają. No więc jest dokładnie odwrotnie. Ten protokół, czyli ten nasz język, zwany R I P, jest już dziś praktycznie nieużywany. A dlaczego? Dlatego, że sam hop count, czyli liczenie przez ile routerów musimy się przedostać, aby dotrzeć do naszego celu, to najstarsza i najgorsza metoda ze wszystkich dostępnych tak naprawdę. A to dlatego, że ten protokół R I P w ogóle nie bierze pod uwagę, jaki link jest w użyciu między tymi routerami. Czyli, że jeżeli na przykład między Gdańskiem a Olsztynem mamy kabelek z transmisją o prędkości jeden gigabit, a między Gdańskiem a Poznaniem mamy kabel z transmisją z przepustowością sto megabit, to dla protokołu R I P nie ma to żadnego znaczenia. Ciągle on będzie uważał, że te dwie różne trasy są dokładnie takie same, mimo że różnica w prędkości przesyłu jest tu dziesięciokrotna. Czyli jeżeli, jeśli wrócimy do naszej mapy Polski, to moglibyśmy sobie namalować taką sytuację, że jedziemy autem z Gdańska do jakiejś małej wioski pod Warszawą. I mamy do wyboru albo autostradę na całej długości idącą przez Olsztyn, albo mamy zakarko-, zakorkowaną drogę jednopasmową przez Poznań. To dla naszego G P S-a nie ma to żadnego znaczenia, bo nasz G P S widzi tylko i wyłącznie fakt, że i jedna, i druga trasa ma do pokonania dwa miasta, więc są to tak samo dobre trasy. Więc patrzy tylko, że ma, prawda, Olsztyn i Warszawę A w tym przypadku ma Poznań i Warszawę. Więc dla naszego G P S-a to są równe trasy. Mimo że to jest autostrada, a to jest droga jednopasmowa. No więc czy ktoś chciałby mieć takiego G P S-a? No wątpię. Dlatego, tak jak już mówiłem, że jako że ten protokół R I P właśnie nie bierze pod uwagę, jaka jest szybkość między tymi routerami, szybkość tych łączy, prawda, szybkość tych kabelków, dlatego nie jest on używany i w sumie to szkoda poświęcać jeszcze więcej czasu na niego tak naprawdę. Aha, w sumie to nie jest to jedyny problem tego protokołu, żeby nie było. Są jeszcze inne, jak na przykład jego podatność na tworzenie pętli routingowych. I to możemy akurat jeszcze wspomnieć, bo to bardzo ważne i nie dotyczy tylko i wyłącznie protokołu R I P. A więc czym jest pętla routingowa? No więc powiedzmy, że te routery sobie mówią, jak najlepiej dostać się do sieci dwa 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 zero, używając do tego protokołu R I P. I powiedzmy, że tu mamy jeszcze jedno alternatywne połączenie, na przykład między Olsztynem a Bydgoszczą. I teraz Gdańsk się dowiedział, że najlepiej do sieci dwa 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 zero jest dostać się przez Olsztyn. Olsztyn jednak dowiedział się, że najlepiej do sieci dwa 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 zero dostać się przez router Bydgoszcz. Bydgoszcz natomiast się dowiedziała, że powinna ten ruch skierować do Gdańska. I tak ten pakiet teraz, który otrzymaliśmy od komputera z pingiem, zaczyna nam tu krążyć w tym tutaj trójkącie, nigdy nie docierając do celu tak naprawdę. I to jest właśnie pętla routingu. Ale my wracamy do tematu i jedziemy dalej z następnym rodzajem routingu dynamicznego. Następny jest to tak zwany link state, czyli status łącza. Takim protokołem jest I S to I S na przykład, albo O S P F, czyli Open Shortest Path First po angielsku. Pamiętacie ten O S P F? Tak, to jest ten właśnie, który używa dokładnie tego samego algorytmu, co nasz G P S do wyliczania najkrótszej trasy, czyli algorytmu Dijkstra. Taki Link State Protocol, właśnie jak O S P F, to protokół, dzięki któremu każdy jeden router zna status wszystkich interfejsów, czyli tych kabelków tu podłączonych do każdego innego routera. Czyli ma, można powiedzieć, pełną mapę. Jak na przykład router Warszawa wie dokładnie, że router Gdańsk ma podpięty kabelek taki i taki do tego hosta tutaj, to był nasz jeden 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 jeden, prawda? I potrafi sobie ten router Warszawa wyliczyć jedną, najkorzystniejszą trasę, tak naprawdę do każdej innej możliwej podsieci, tak samo jak do jeden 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 zero. Tak samo jak G P S wyznacza jedną, najlepszą i aktualnie najszybszą trasę z punktu A do punktu B. I O S P F bierze pod uwagę głównie bandwidth, czyli przepustowość tych połączeń do wyliczenia najlepszej trasy. Tak samo jak G P S bierze pod uwagę, jaki to jest rodzaj drogi, prawda? Czy to jest autostrada, czy droga główna. I tak samo jak G P S zresztą, potrafi nam od czasu do czasu przeliczyć trasę nawet w czasie jazdy i powiedzieć, że znalazł nową, lepszą trasę. Powiedzmy, że tu w pewnym momencie nas przekierował inną trasą, prawda? Bo tu są jakieś roboty drogowe. Tak samo O S P F może zmieniać sobie te trasy automatycznie, jak wykryje jakieś nowe, lepsze i szybsze łącze, dzięki któremu szybciej się dostaniemy z komputera do serwera.
Jest to protokół bardzo popularny, wiele mniej podatny na routing loops, czyli pętle routingu, i na pewno warto poświęcić na niego troszkę więcej czasu, a więc nagram osobny filmik lub nawet kilka, gdzie o O S P F opowiemy sobie wiele, wiele więcej. Dobra, teraz następny rodzaj dynamicznego protokołu routującego. Jest to tak zwany Advanced Distance Vector, czasem nazywany jako Balanced Hybrid. Takim protokołem jest E I G R P, z angielskiego Enhanced Interior Gateway Routing Protocol. A więc taka firma jak Cisco, która w tamtych czasach ciągnęła tak naprawdę cały rozwój sieci do przodu, stworzyła swój protokół na swoje potrzeby. Był on zwany I G R P. I potem na podstawie tego właśnie protokołu stworzyli następną, lepszą, enhanced, tak zwaną, czyli wzmocnioną, poprawioną wersję tego właśnie protokołu. I tak powstało właśnie Enhanced I G R P, czyli E I G R P. Cisco w tej poprawionej, lepszej wersji, czyli E I G R P, dodało mnóstwo dodatkowych funkcji i rozwiązań. Ten protokół może brać pod uwagę na przykład nie tylko szybkość czy przepustowość łącza, czyli na przykład tego kabelka, ale może brać pod uwagę i jego obciążenie, i opóźnienie na tym łączu i tak dalej. Także wiele więcej elementów może wchodzić w skład tego tak zwanego metric, który bierze pod uwagę. Był to jednak protokół stworzony przez Cisco, tak jak mówiłem, i działający przez wiele lat niestety też tylko i wyłącznie na urządzeniach Cisco, które do tanich nie należały. Tak więc inne firmy mogły korzystać tylko z protokołu R I P albo O S P F w tamtych czasach, natomiast na urządzeniach Cisco mieliśmy do wyboru R I P, O S P F albo E I G R P właśnie. Pierwsza wersja E I G R P powstała jakieś trzydzieści lat temu, ale używana jest z powodzeniem do dzisiaj, więc jak widać Cisco zrobiło dobrą robotę. I jest to protokół, na który też warto poświęcić troszkę więcej czasu, a więc też opowiemy o nim w następnych osobnych filmikach. Dodam tylko, że ten protokół nie używa tego algorytmu Dijkstra, ma on swój inny, własny algorytm zwany Dual, Diffusing Update Algorithm. I w niektórych przypadkach dzięki temu E I G R P potrafi być nawet szybsze w przeliczeniu tras od O S P F. No i dobra, teraz y, chciałem jeszcze troszkę opowiedzieć o ostatnim protokole, jakim jest B G P. Ktoś może już o nim słyszał. Jest to protokół, dzięki któremu mamy internet tak naprawdę. B G P powstawał w mniej więcej w tym samym czasie co E I G R P, czyli jakiś początek lat dziewięćdziesiątych. Ale internet na nim śmiga z powo-, z powodzeniem aż do dzisiaj. Mówię, mówię tu o oryginalnym protokole, jakim jest B G P właśnie, czyli ten Border, Border Gateway Protocol. Czyli jest to język, w którym sobie rozmawiają routery dostawców internetu, powiedzmy sobie. I tak naprawdę jest to tylko jedno z jego zastosowań, bo od tamtego czasu dorobił się mnóstwo rozszerzeń. Znamy je pod nazwą M P B G P, czyli Multiprotocol B G P. I te rozszerzenia pozwalają dostarczyć takie dosyć ciekawe usługi, można powiedzieć. Może tak na szybko podam taki przykład jeden. Na przykład powiedzmy, że jesteśmy administratorem sieci w jakiejś międzynarodowej firmie i mamy jeden router w Europie, drugi w Azji, a trzeci w Australii. I możemy wykupić na przykład taką usługę, która często w w skrócie nazywa się M P L S, choć tak w rzeczywistości jest to Layer dwa V P N albo Layer trzy V P N, ale mniejsza o to.
Możemy wykupić taką usługę i dzięki tej usłudze te nasze trzy routery, mimo że są w trzech różnych końcach świata, będą się widzieć tak, jakby były podłączone do jednego switcha. To jest przy Layer dwa V P N. Albo mogą też się widzieć jako podłączone do jednego routera. To jest przy usłudze Layer trzy V P N. I w tle u dostawcy tak naprawdę pracuje dla nas M P B G P właśnie, jako control plane, a tagi M P L S służą nam do przerzucania ruchu w tak zwanym data plane. Ale temat B G P to jest temat rzeka tak naprawdę. Jak przebijemy się z tymi prostszymi i bardziej popularnymi tematami jak O S P F czy E I G R P, to może zacznę serię o B G P. Zobaczymy, jak to tam będzie szło. No i dobra, w sumie miał być taki krótki wstęp do routingu, a jak wy-, wyszło jak zwykle. Mam nadzieję, że w miarę wiadomo, z czym ruszamy i w następnych filmikach się zagłębimy troszkę bardziej w te tematy routingu dynamicznego i opowiemy sobie o każdym z nich, albo przynajmniej opowiemy sobie o tych bardziej popularnych. Także pozdrawiam, Marek.